Odmiana, Janusza nie ma, jestem za to ja. Będą naprawdę ciekawi goście i ciekawe doświadczenie, ale o tym za chwilkę. No jak zwykle o 20 zaczynamy, Studio RTV na Raporcie X i na UFO TV. I oddaję może głos kolegom, bo <laughs> naprawdę będzie ciekawie.
Witam wszystkich. No, dzisiaj podczas audycji trochę omówimy mój eksperyment, który przeprowadziłem tydzień temu. Eksperyment polegał na próbie wykonania piktogramu składającego się z dwóch kół. Zrobiłem go w nocy, po północy za Mogilnem. Wziąłem standardowo deskę i sznurek i postarałem się odtworzyć w miarę możliwości cechy prawdziwego piktogramu. Właśnie widzimy obraz nagrany z dnia dzisiejszego z tych dwóch kręgów. Przebywał na tym piktogramie Janusz Zagórski i dr Jan Szymański. No, próbowali go ocenić właśnie pod względem takich cech, jakie się zawsze sprawdza w prawdziwym piktogramie. Janusz Zagórski poszukiwał obruszeń ziemi pod źdźbłami roślin. No, według jego oceny tych obruszeń było bardzo mało w stosunku do innych piktogramów znajdywanych tutaj w okolicy. Może tutaj ocenie oddam podda dr Jan Szymański ten piktogram. No ja jako twórca nie bardzo się tutaj mogę temu, nie bardzo mogę się wypowiedzieć.
Mam nadzieję, że już jestem na fonii. I cóż, no pojechaliśmy dzisiaj zobaczyć dzieła naszego kolegi. Było to bardzo pouczające doświadczenie. Przyglądaliśmy się wielu szczegółom wykonania i to tym w skali makro, jak i tym w skali mikro. Piktogram był wykonany na uboczu, także twórca miał trochę czasu w księżycową noc, żeby dopracować niektóre szczegóły i rzeczywiście udało mu się to wybornie. Krawędzie są bardzo równo położone, nie ma jakichś dodatkowych załamań, gładko zaczesane. Sam środek też nie jest zdewastowany. Po prostu narzędzie w postaci deski w rękach wprawnego twórcy może być bardzo, bardzo skutecznym narzędziem właśnie kładzenia zboża. Trzeba tu zwrócić uwagę, że nie wszystko jest jednak tak, jak byśmy sobie wyobrażali, czy tak, jak się spotykamy w piktogramach, które uważamy za prawdziwe. A mianowicie zboże nie zawsze układa się łukami. Źdźbła nie zawsze zataczają łuki w tych okręgach. Największy problem jest właśnie, o którym było widać przed chwilą, na przejściu przez ścieżki technologiczne, które w dużym stopniu zostają odsłonięte. No teraz idziemy w kierunku następnego piktogramu. O, to jest już ten następny. I pewne takie miejsca, widać takie zaczesania, garby trochę nachodzą jedne pasma zboża na drugie. Nie zataczają łuków. No, miejscami to się udaje. Można także rozpoznać, chociaż nie we wszystkich miejscach, jakiej szerokości narzędzia użyto. Ta szerokość deski jest miejscami rozpoznawalna. Niemniej zrobiło to na nas bardzo, bardzo duże wrażenie i byliśmy no trochę tacy, no nawet powiedziałem, zdegustowani, no jak to, no to mamy dodatkowy problem. Cóż w takim razie z piktogramami, które czasami są gorzej, bym powiedział, bardziej niedbale technicznie wykonane, czy one rzeczywiście są dziełem ludzkim, czy nieludzkim i jakie narzędzie weryfikacji tutaj będzie najodpowiedniejsze. Piktogram oglądaliśmy chyba 2 dni, o ile się nie mylę, po jego powstaniu. Tak, to powstał ze 2 dni temu?
No nie, to już będzie około 5 dni. Robiłem ten piktogram w noc powstania piktogramu tutaj w Wylatowie.
Nie byłem na Honi? Dobrze. Zaraz jeszcze raz, kiedy było zrobione?
Robiłem go w noc powstania tutaj piktogramu w Wylatowie, czyli to będzie już jakieś 5-6 dni.
No to jest rzeczywiście długi kawał czasu. Nikt tam dodatkowo nie był oprócz nas. Z tego, ze śladów dojścia to można poznać. Zresztą ślady dojścia są bardzo wyraźne i to chyba byłby największy kłopot, jak wejść do miejsca, w którym tworzy się piktogram, nie pozostawiając śladów dojścia takich w miarę wyraźnych. Zboże rośnie gęsto, no i te ślady nawet po jednokrotnym przejściu były dosyć, dosyć wyraźne, szliśmy jak po sznurku. No, w każdym razie zboże było mokre, w międzyczasie dwukrotnie padał deszcz i to już też zaciera niektóre cechy. Złamania źdźbeł są przy samej ziemi i właściwie nie różnią się na pierwszy rzut oka od tych, które uznajemy w piktogramach za prawdziwe. No mówię, mnie tylko uderzyła właśnie ta prostolinijność źdźbeł, nie zawsze wyrabiane dobrze łuki, które no właściwie trudno byłoby chyba jakimś narzędziem zasymulować, chyba że na tych desce byłyby dodatkowe jakieś gwoździe czy garbki i żeby to zakrzesywały, prawda? Czy może jakieś spostrzeżenia i właśnie refleksje na temat, jak w przyszłości poprawić no, skuteczność i wygląd piktogramów?
Znaczy, no nie mam zamiaru już nigdy więcej powtarzać tego eksperymentu, no to no, nie bardzo mi odpowiada niszczenie komuś zboża. Myślę, że ta prostoliniowość też wynikała z tego, że zboże było bardzo wysokie i miejscami były na nim legi. I właśnie z powodu tych legów czasami, gdy deskę posunęło się do przodu, zboże kładło się w zupełnie innym kierunku i trzeba było to ręcznie poprawiać, żeby w miarę to przypominało autentyczny piktogram. Dużym utrudnieniem były też właśnie te ścieżki technologiczne, które były stosunkowo szerokie i głębokie. Tam były obawy, że deska może się złamać i tym podobne problemy. No ale jednak myślę, że efekt jest dość, dość dobry, jak na mój pierwszy raz tego typu roli.
Dziękujemy, dziękujemy. Tutaj Janusz w tej chwili na filmie widzicie urządzenie pomiarowe, moją czarną skrzynkę do pomiarów pól elektromagnetycznych. W tej chwili była deska, tutaj jeszcze raz narzędzie, przymiar liniowy prosty. Tak, o wynikach badań pomiaru pola elektromagnetycznego dzisiaj jeszcze nie będę mówił, są dosyć niejednoznaczne. Musimy takich badań przeprowadzić więcej, porównawczych w całej okolicy. To się nakłada kilka czynników, kilka źródeł. W każdym razie spostrzeżenia są ciekawe, będziemy jeszcze na pewno do tego tematu wracać.
No właśnie, chciałam się spytać o to, czy jakieś zostały wykryte anomalie, mimo tego, że to był fałszywy krąg. Na pewno to zainteresuje naszych internautów.
No cóż, wczoraj donosiłem o bardzo ciekawych anomaliach elektromagnetycznych, właściwie pola magnetycznego w obrębie kręgów w Wylatowie. No cóż, każdy krąg, czy tego chcemy, czy nie chcemy, tak nasza cywilizacja już urządziła ten świat, jest w jakiejś całkiem rozsądnej i mierzalnej odległości od urządzeń technicznych, od linii energetycznych, od zabudowań, od linii oświetleniowych. Po prostu nie da się tego uniknąć. Poziom zakłóceń technicznych wynikających właśnie z istnienia sieci oświetleniowej, linii przesyłowych, linii trakcyjnych kolejowych jest tak duży, że właściwie dopiero w odległości pół kilometra, kilometra od nich można wybadać szczegóły.
A teraz właśnie widzimy przelot helikopterów wojskowych nad naszą bazą, że tak powiem, domem pana Szpuleckiego. To też jest ciekawe, że wojsko mając manewry nie lata gdzie indziej, albo nie mając manewrów interesuje się tym zjawiskiem. Nerwowo przybliżenie, nerwowo kamerka chwycona szybciutko, żeby złapać.
Także to też, no, ciekawe.
No, zatoczyły okrąg nad zabudowaniami i praktycznie biorąc chyba nad samym piktogramem wylatowskim w wiadomych sobie celach. W każdym razie, skoro się tym interesują, no to widocznie mają ku temu powody.
Ponownie, tak, machamy. Komentowanie Państwa filmika Janusza Adamusa z Adam dobrze, bardzo się cieszę, że wykonał w końcu ponownie eksperyment pod tytułem zrobienie kręgu zbożowego. To się naprawdę bardzo się da. Chwali się, chwali się, naprawdę.
Dla nauki czasami trzeba wiele poświęcić i takie kontrolne eksperymenty, mimo pewnych kontrowersji, no, są konieczne, po prostu tak trzeba.
To by było na tyle, nie wiem, czy chcecie coś dodać? Nie. Tutaj. <laughs> Nikt nie chce się dodać. Brak dźwięku, dostałam komunikat, ale dziwne, ponieważ... <laughs> Przełączyłam? Dziwne, bo na mikserze wszystko chodzi. I się nagrywa. <laughs> To podziękujemy już naszym gościom, Adamowi i Jankowi, a teraz zapraszam do nas naszego modelarza Michała Wdowikowskiego, który Wam może opowiedzieć o wrażeniach latania nad kręgami prawdziwymi <laughs> i robionymi ludzką ręką i nieludzką. O, może tak. Czy były kiedykolwiek jakieś anomalie, czy coś? Michał, jak to było? Jak to było?
Anomalia były nad piktogramami w młynach, to było jedno z takich głównych anomalii, jakie moim zdaniem wystąpiło. A tak poza tym to raczej nie. No i nad naszym wylatowskim piktogramem tak. A no to, co tutaj byłem z boku, oglądałem materiał, jak zrobiono ten krąg, no faktycznie pełen podziw dla tego człowieka, który go zrobił.
Podziw, to znaczy człowieka? Mm.
No człowieka pana Adama Piekuta, bo naprawdę
A no tak, no tak.
raz, że mi by się nie chciało takiego czegoś robić, a bynajmniej mamy jakiś materiał dowodowy i chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz.
Dowodowy na co?
Dowodowym w sensie, jak wygląda fałszywy piktogram, czy można go tak idealnie ten był, jak patrzyłem na materiał, był bardzo skrupulatnie zrobiony moim zdaniem. I tylko mnie ciekawi jedno, czy są jakieś przez położenie zboża jakieś zakłócenia elektromagnetyczne.
Aha, a to tak, w młynach latałeś nad iloma piktogramami?
W młynach latałem dokładnie nad ostatnim tym nowym piktogramem, o ile to można to tak, o ile można to tak nazwać, dlatego że ten piktogram, jak popatrzyłem na niego z góry, to aż mi normalnie płakać się chciało, dlatego że tak krzywego nigdy nie widziałem, że tak powiem. Moim zdaniem to była licytacja ludzi. Tutaj powstał piktogram największy w Polsce o wielkości 48 metrów, a tam ludzie chcieli chyba go przelicytować i zrobić 50 metrów, gdzie naprawdę nie było to, moim zdaniem to kręgów, jeżeli ktoś to określi kręgiem, to naprawdę moje zdanie nie jest takie, że to są kręgi, to są jaja, nierówne kształty. Może to zrobił jakieś siły pozaziemskie, gdzieś chciały nam udowodnić, że tylko nie kręgami mogą gnieść zboże, ale innymi równymi formacjami. Tam akurat zakłócenie było, ale równie dobrze to było jakieś 50-100 metrów dalej od tego, moim zdaniem, fałszywego piktogramu, ale to tylko moje zdanie. Przyszliśmy, aby oblecieć drugi piktogram. On już jest stary, on już tam zboże się podniosło i tak dalej. I tam spotkały mnie, jeżeli chodzi o to, dwie dziwne rzeczy. Przede wszystkim to, że lot nad tym piktogramem to były zakłócenia, no gdzieś tak na wysokości, do wysokości 150 metrów. Ten piktogram jakąś dziwną energią emanował. Po prostu, mimo że był stary i tak dalej, ale jakieś pole elektromagnetyczne, że tak powiem, wydzielał. I to mnie bardzo zadziwiło, bo po prostu w chwili, kiedy ja puściłem samolot, wypuściłem go z ręki, chciałem wznieść się ku górze, i polecieć, oblecieć go ładnie, w tym momencie to tak jakby ktoś go złapał za kadłub, ściągał model do dołu i pilotował go samemu, bo w chwili, kiedy zostaje zakłócenie naturalne od jakichś, nie wiem, normalne zakłócenie też się zdarzają takie, nie mogę powiedzieć, że nie, bo na naszym modelarskim lotnisku we Wrocławiu też są takie zakłócenia, że czasami przejdzie coś, jakaś fala i zakłóci, ale w tym momencie wszystkie stery samolotu chodzą jakby chciały, a tam ktoś po prostu tak jakby tym kierował, jakby coś kierowało tym modelem.
Czyli po prostu nie mieli.
Tak, po prostu miałem brak kontroli, to był drugi raz, bo wcześniej na samym początku dziś czwartego to ten sam piktogram miał oblecieć, myślałem, że to wady techniczne modelu i tak dalej, ale to samo było i teraz już nie mam potwierdzenia, bo leciałem drugim modelem zawodniczym, którym naprawdę za kilka zawodów wygrałem, jestem w tym model w latarni i tak dalej. I też lądowanie awaryjne było. Dobrze, wysokie zboże jeszcze nie skosili go, bo mogłoby być źle z brudami ziemi.
No i byśmy nie mieli czym oblatywać dla Was piktogramy i je tutaj wstawiać filmiki na stronę, bo nie byłoby tych filmików.
Tak, zgadza się. Przede wszystkim ja chciałbym tylko jedno uświadomić wszystkim takim, którzy myślą, że to jest prosta zabawa. To nie jest takie proste latanie czymś takim, bo owszem, to może wygląda jak zabawka, bo tu dużo osób, które tu przychodziło, a to zwykłe zabawki i tak dalej. Ja chciałem tylko uświadomić jedno, to nie jest zabawka. To może naprawdę wielką krzywdę zrobić człowiekowi. Żeby tym nauczyć się latać, to trzeba naprawdę wiele godzin poćwiczyć na komputerowych symulatorach lotu, potem wyjść na lotnisko z dobrze latającą osobą i instruktują prowadzić, żeby uczyła, poprawiała błędy. W ten sposób można się nauczyć tym latać. Przede wszystkim tutaj mnie ten wyjazd do tego Wylatowa, to oblatywanie pól, ta ciągła niewiadoma i ciągły kontakt z telefonem z panem Januszem, bo tylko piktogram powstał, to ja muszę wsiadać i być gotowy do boju. Nauczyło mnie jednej rzeczy, precyzji latania, gdzie na lotnisku tego ani w żadnych innych, to może tylko zdobyć na zawodach, a tutaj to jest naprawdę...
Niezbędne już Cię to chyba... Michał jest tu z nami od początku, czyli od 28 czerwca. Nie wyjeżdżał do domu i już chyba ma dosyć codziennego latania. Chociaż wątpię, bo on to uwielbia, zresztą tak samo jak rowery.
Tak, no rowery to jest moja druga pasja, skakanie i tak dalej, ale to odstawmy na bok. Nie, ja powiem tak szczerze, tutaj jest bardzo fajne towarzystwo. Madzia, która gotuje mi tak, że tak powiem, obiadki, bardzo dobra kobieta. <laughs> Tu jest naprawdę miłe towarzystwo i do domu, jakbym miał jeszcze okazję tutaj zostać, to jeszcze bym został, a zostaję do końca akcji.
<laughs> Do końca akcji to super. Powoli, no niestety kończymy naszą akcję 1 sierpnia, już się będziemy zmywać. Michał, chcesz jeszcze coś dodać dla naszych internautów, coś powiedzieć?
Ja bym chciał tylko powiedzieć tyle. Wszystkich tutaj chętnych i chcących pomóc zapraszamy. Co jeszcze można powiedzieć? Naprawdę.
W przyszłym roku, bo niestety kończymy.
No zgadza się, a druga rzecz, naprawdę ludzie są bardzo fajni i bardzo że tak powiem, pozytywnie zakręceni pod względem tych piktogramów, szukania, dowiadywania się, kto to zrobił.
Chcę wam powiedzieć, że nie wiem, czy Michał interesował się czymkolwiek takim przed przyjazdem.
Znaczy się, piktogramy przed wyjazdem.
Jak chcecie zadać pytanie Michałowi, proszę bardzo, tak ze dwa, trzy pytania, no chyba, że będziecie nalegać na więcej, to proszę cię bardzo. Proszę was bardzo.
A propos piktogramów, ja wcześniej tą tematyką się nie interesowałem, po prostu nie interesowało mnie takie coś jak UFO, piktogramy. No, ale w życiu codziennym, tak jak się żyje, to po prostu dla mnie to było, no owszem, nie mówię, że nie wierzyłem do końca w to, nie wierzyłem, że tak na ogromnym takim wszechświecie jesteśmy sami, to na pewno nie jest tak, ale nie interesowałem się z tym zbytnio.
Czy są jakieś pytania, Hubert?
Chyba lubi browara.
<laughs> No, widzę, że chyba za bardzo nie ma pytań do Michała. A może dlatego, że on siedział na czacie przed samym naszym programem. Chcę wam przedstawić jeszcze, tutaj do nas dołączą koledzy, którzy się sami przedstawią. <laughs> Z Zielonej Góry. Zamieniamy gości. Proszę, proszę.
Witam internautów. No to więc ja może się przedstawię jako pierwszy to jest. Okej, witam internautów. No to może ja się przedstawię pierwszy, jestem Piotrek, przyjechałem tu z Gubina, no i już jestem tu drugi raz w tym roku. Przyjechałem z towarzyszem tu obok.
Witam serdecznie, nazywam się Krzysiek, jestem z Zielonej Góry. No przyjechałem tutaj z Zielonej Góry, jestem pierwszy raz. No i bardzo mi się tutaj podoba.
Podoba wam się, ale czy coś tu zaobserwowaliście, czy jeszcze nie mieliście okazji? W ogóle jak się tu czujecie? Jakie na was zrobił wrażenie piktogram?
No i ten piktogram tutaj, słynny Wylatowski, który w tym roku powstał, to była pierwsza rzecz, którą tu oczywiście obejrzeliśmy, zaraz po naszym przyjeździe. No, <laughs> 2 złote trzeba było zapłacić, no ale obejrzeliśmy to już trochę był zniszczony, widać przez gości odwiedzających. No a jeszcze jednak robił wrażenie, które kręgi były bardziej nienaruszone i no dość spore to jest, dość spore.
No racja, pierwsza rzecz, którą tutaj zobaczyliśmy, to był piktogram, dowiedzieliśmy się, że troszeczkę zobaczyć. No tak, ja osobiście uważam, że
No to rzeczywiście, ale jeszcze opowiedzcie, jak trafiliście w takim razie, no bo jak pierwszy piktogram, na zdjęciach nie za bardzo go widzieliście, no to jak trafiliście do nas, do Wylatowa w ogóle, jak się dowiedzieliście?
Włączony? A więc to ja o tej całej akcji w Wylatowie dowiedziałem się od kuzynki. Ona studiuje we Wrocławiu i tam pan Janusz Zagórski akurat wykład dawał. I ona mnie zachęciła do przyjazdu tutaj i na początku lipca z nią tutaj się wybrałem. No i była bardzo miła atmosfera i wszystko, miło czas spędziłem przez jakieś 3 dni. No i później koledze również opowiedziałem o tym i go również przekonałem do przyjazdu tutaj i w tym roku tu się zjawiliśmy. Jak to niech on już opowie.
No dokładnie, kolega mnie zachęcił, tutaj powiedział mi o niesamowitym klimacie, który tutaj panuje, no i postanowiliśmy przyjechać. No ale niestety nie mieliśmy za bardzo funduszy, więc postanowiliśmy się wybrać autostopem z Zielonej Góry tutaj. No i trwało to jakieś 7 godzin, jeździliśmy jakimiś tirami i w ogóle jakimiś wynalazkami, no ale jak widać jesteśmy z miasta do miasta, ze wsi do wsi. Dotarliśmy, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu.
Udało wam się dotrzeć. Super. Mamy ekipę awarii techniczną, ale to nic. Zaraz, zaraz zostanie to naprawione. <laughs> Wiecie co, musicie nam wybaczyć. To jest moja pierwsza audycja. Janusza nie ma, mam zupełnie nową ekipę tutaj. Adrian jest przy kamerce. Trochę wam poprzedstawiam, bo naprawdę mamy małe zamieszanie. <laughs> Wybaczycie, prawda? No. <laughs> Tak, koledzy się już przedstawiali, ale może coś więcej o Wylatowie? A może coś więcej o zainteresowaniach? Skąd takie zainteresowanie w ogóle?
Zainteresowania to były w mniejszym stopniu przed przyjazdem tutaj, jak już powiedziałem, kuzynka mnie zachęciła z powodu tego wykładu Janusza Zagórskiego. No i tak postanowiłem się bliżej zapoznać z tym tematem. No i tak tu się zjawiłem.
No mnie zachęciły kolega, właśnie powiedział mi tutaj o nocnych wyprawach, patrolach do tych piktogramów, chodzeniu w tym zbożu z kamerą termowizyjną, zwiedzaniu tego wszystkiego, oglądaniu, czatowaniu przed kamerą na coś, co się stanie, obracanie nią, czekanie na piktogramy i tak dalej, i tak dalej. No i trzeba po prostu to zobaczyć i tu przyjechać.
No właśnie, ten klimat taki tutaj, dużo ludzi jest, takich niezwykłych, nazwę ich tak może.
No, dokładnie.
Opowiadają różne przedziwne historie, są tu z Niemiec, w ogóle z Europy przyjeżdżają i takie historie niesamowite opowiadają, że to po prostu trzeba na żywo posłuchać.
No, dokładnie, dokładnie.
Usiąść tutaj, jest namiot rozbity na dworze, Zaraz tu widzicie pewnie na kamerze czasami. No i tam są krzesła ustawione i czasami wieczorami tam przebywamy po prostu i słuchamy opowiadań tych ludzi, ich doświadczeń. Naprawdę ciekawe, trzeba to przeżyć samemu tutaj osobiście.
No ludzie, no są, nazwijmy ich niepowtarzalni, to tak delikatnie ujmując, to są ufolodzy tutaj z całego kraju i nawet spoza przyjeżdżają tutaj badać te kręgi różnymi jakimiś metodami, mają różne jakieś maszyny i w ogóle, w ogóle.
No,
I naprawdę jest to bardzo ciekawe.
maszyny w sensie naukowców, którzy tutaj starają się coś, cokolwiek wykryć, tak?
No tak, tak, jakieś próbki pobierają, zboże biorą do samochodów, pakują i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tu stąd się wywozi do tony ziemi prawie. <laughs>
Tak, tak.
No, to fajnie. Przyjedziecie tu w przyszłym roku?
No ja myślę, że na pewno tutaj się pojawię na samym początku już na festiwalu, jeżeli będzie tak jak w tym roku, bo w tym roku festiwal był podobno tutaj.
A jeśli taka akcja będzie, mam nadzieję.
W ogóle UFO, no niestety minął nas.
No, minął nas niestety. A jeszcze na akcję się załapaliśmy, no i mam nadzieję, że będziemy mieli w następnym roku brać udział w niej. Pomagać ile się da, co prawda dużo doświadczenia nie mamy, no ale tu można pomóc przy komputerach coś.
No.
Tak, tak, zapraszam Was serdecznie naprawdę tutaj w przyszłym roku. Przyda się każda pomoc, to samo mówię do Was, każda pomoc. Przyjeżdżajcie, tak, przyjeżdżajcie do nas, przyjeżdżajcie z całego świata, z całych okolic, ze wszystkich miejscowości. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Czy coś chcecie jeszcze od siebie dodać? Internautom coś powiedzieć?
Ojej, co tu można dodać? No, że jesteśmy tu od wczoraj, no. No po prostu przyjechać, chociażby niebo poobserwować, dniem, wieczorem. No przyjechać tu i spędzić trochę czasu, na pewno warto. My się tu wybraliśmy autostopem, to na pewno coś oznacza, więc wsiadać w auto na ulicę i chodźcie tu.
No, zapraszamy oczywiście wszystkich.
Tutaj pytanie, czy widzieliśmy jakieś obiekty. To wczoraj tak właśnie sobie z kolegą siedzieliśmy i tam jeszcze kilka osób było na dworze i obserwowaliśmy niebo. Sprawa trochę zachmurzone było, ale rozjaśniło się momentami. No i pojawiły się gwiazdy, no i były różne spekulacje tutaj, czy to jakieś obiekty poruszające się, czy nie. Tutaj pan miejscowy, jak tu się nazywa pan? Jerzy? Pan Jerzy Szpulecki mówił tam, że wyczuła jakieś energie i że jakieś obiekty się niby pojawiły. No niestety tego nie zdążyliśmy tutaj załapać się na to. Nie widzieliśmy, ale dalej obserwowaliśmy nieba. Co prawda nic jakiegoś fenomenalnego nie zauważyliśmy, tylko zwykłe satelity i niebo.
No niestety, niestety nie mieliśmy okazji zobaczyć żadnych takich niezidentyfikowanych obiektów latających lub...
To dzisiaj.
No może dzisiaj się coś uda, dzisiaj też cała noc przed nami, więc...
No właśnie, właśnie, cała nocka przed Wami, może jakiś obiekt Wam się pokaże materialny, duży i będziecie mieli wspaniałe wrażenia stąd.
No mamy nadzieję, że tak się stanie. To by było piękne zwieńczenie tutaj naszego pobytu.
No, to dziękuję Wam bardzo za wystąpienie. Zapraszam naprawdę na akcję Wylatowo 2006.
<laughs> I zapraszam także, tak reklama trochę, na Forum Niekonwencjonalnych Wynalazków do Wrocławia na 5 listopada i na UFO Forum, które się odbędzie wiosną. Jeszcze słówko o badaniach pana Wojciecha Pulchalskiego, który był wczoraj na audycji. Opowiadał o tym, że będzie zbierał próbki. Rzeczywiście dzisiaj spędził bardzo dużo czasu, a mianowicie około 6 godzin na kręgach w młynach. Zbierał cały czas próbki, próbki ziemi, próbki zboża, zbierał próbki z piktogramu Wylatowskiego. Na wyniki niestety musimy jeszcze troszkę poczekać, no ale mam nadzieję, że już niedługo będą nam dane dostarczone z tych. Dzisiaj skończymy krócej, szybciej, będzie krótsza audycja, ponieważ no, goście nam się wykruszyli, Janusza nie ma, a ja prowadzę audycję pierwszy raz. Ale zapraszam na jutro, jutro już Janusz będzie normalna audycja, pewnie dzisiaj na niego czekaliście, niestety się rozczarowaliście i to mocno, bo tutaj ja zasiadłam przy mikrofonie i pewnie macie już troszkę dosyć tej audycji, czy nie? Hubert, mają dosyć internauci? Nic nie mówią, czyli jeszcze nie macie dosyć. Słuchają uważnie mnie. Do zobaczenia, do widzenia, ja będę na czacie, ale nie dzisiaj chyba. Janusz jutro prowadzi audycję, zapraszam na jutro na 20 na normalną już audycję prowadzoną przez Janusza Zagórskiego. Dobranoc.
Brawo!